Drodzy nauczyciele, drodzy rodzice, drodzy uczniowie przede wszystkim. Myślę, że wszystko już najważniejsze zostało powiedziane, bo rozpoczęcie roku szkolnego to rzeczywiście taki nowy, kolejny rozdział w, w księdze życia każdego z nas, każdego z Was. Ta współpraca nauczycieli, rodziców i Was uczniów jest tutaj rzeczywiście fundamentalna w pisaniu tego rozdziału. Więc pozwólcie tylko na taką jedną myśl, jedną refleksję związaną właśnie również z tą naszą dzisiejszą inicjatywą Narodowego Czytania. Kiedyś, drodzy Państwo, zapadła mi w głowie taka myśl, że dobrego pisarza poznaje się po jego drugiej książce, ponieważ jego pierwsza książka to jest tak naprawdę historia jego życia, bo każdy człowiek mógłby właśnie napisać pasjonującą powieść, która opowiadałaby jego osobiste przeżycia, bo każdy z nas jest niepowtarzalny. I nauką była dla Was pasjonującą przygodą, wycieczką trochę w nieznane, żebyście odkrywali te horyzonty, żebyście też potrafili docenić troskę Waszych rodziców, Waszych nauczycieli, bo, bo ta sztafeta pokoleń rzeczywiście jest, jest ważna i żebyście potrafili na koniec właśnie tego rozdziału, na koniec tego roku, roku szkolnego mieć taką osobistą satysfakcję, że wykorzystaliście te możliwości.